Szanowni Państwo, bardzo się cieszę z tego, że możemy się spotkać tutaj w Bytowie na terenie fabryki Wireland, która jak widać działa i mamy nawet tutaj głośność, która nieco być może zakłóca to, żebyście Państwo mogli mnie spokojnie słyszeć, ale ja tą głośność przyjmuję z wielką radością, bo to oznacza, że fabryka pracuje pełną parą i cieszę się, że tak właśnie jest. To jest, proszę Państwa, taki przykład tej z jednej strony wielkiej odpowiedzialności polskiego biznesu, polskiego przedsiębiorcy, obecnego tutaj pana prezesa, ale z drugiej strony także przykład tego, w jaki sposób wykorzystane zostało przez pana prezesa, przez firmę wsparcie ze strony państwa po to, żeby dostosować się do panującej sytuacji, uruchomić nową produkcję, ale przede wszystkim dokonać takich zmian i zwrócić się o takie wsparcie, które umożliwiło to, że zachowane zostały tutaj w tych zakładach wszystkie miejsca pracy, czyli krótko mówiąc, że nikt pracy nie stracił i że wszyscy pracownicy nadal są związani z firmą. Dzisiaj firma, jak widać tutaj w tej nowoczesnej hali, produkuje stację do dezynfekcji rąk, projekt, który jest całkowicie projektem firmy, który jest w stu procentach wykonawstwem i z materiałów polskich, co ogromnie cieszy. To jest nasza tutaj rodzima produkcja i dzisiaj to jest wielka partia zamówień, kolejna, którą, którą firma realizuje nie tylko na rynek polski, ale również na rynki zagraniczne, bo dzisiaj te stacje wysyłane są do kilku krajów europejskich i to jest obok normalnego asortymentu firmy, a normalnie firma zajmuje się wytwarzaniem płyt meblowych, płyt biurowych i zajmuje się także i, czy może przede wszystkim wyposażeniem sklepów, produkcją wyposażenia sklepów, czyli tych wszystkich lad sklepowych, półek, tego wszystkiego, co znamy ze sklepów, z supermarketów, to właśnie w ogromnej części w Polsce jest wyprodukowane przez firmę Wireland. Ale co chcę, proszę Państwa, przede wszystkim powiedzieć? No jest obecny pan prezes firmy, ale jest obecny także wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju, bo między innymi tym wsparciem dla firmy Wireland było, były właśnie pieniądze, które firma w błyskawicznym tempie otrzymała od Polskiego Funduszu Rozwoju w ramach tarczy antykryzysowej, ponad milion złotych, który był wsparciem właśnie w tym, żeby dokonać zmian produkcyjnych, utrzymać miejsca pracy, przetrwać ten najtrudniejszy czas, kiedy to uderzenie kryzysu związanego z koronawirusem było najmocniejsze. I, i proszę Państwa, to jest właśnie ten element, który był, tak, był i jest w tej chwili tak bardzo ważny.
Polski Fundusz Rozwoju wypłaca polskim firmom w całym naszym kraju miliard złotych dziennie. To jest ta pomoc, która, która wędruje wszędzie. To już ponad czterdzieści sześć miliardów złotych, które sam fundusz wypłacił. Jeżeli do tego dodamy pomoc, która jest wypłacana przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, przez Bank Gospodarstwa Krajowego i przez Urzędy Pracy. W sumie, proszę Państwa, to jest już w tej chwili ponad siedemdziesiąt dziewięć miliardów złotych, które w ramach tarczy antykryzysowej i tarczy finansowej zostały przekazane polskim firmom. Pan prezes funduszu mówi mi, że szacują, że w tej chwili cała ta pomoc globalnie udzielana przez wszystkie podmioty publiczne firmom w Polsce to jest, to uratowała, osłoniła około czterech milionów miejsc pracy w naszym kraju. Sam fundusz uratował prawie trzy miliony miejsc pracy, a więc to jest, to są, proszę Państwa, ogromne liczby miejsc pracy, to są ogromna, to jest ogromna liczba rodzin, które dzięki temu mają pieniądze na to, żeby normalnie funkcjonować, po to, żeby mogły się wychowywać dzieci, po to, żeby, po to także, żeby państwo polskie, bo pomoc i wsparcie dla firm, które przekłada się na, na, na to, że rodzina może normalnie funkcjonować, to także normalne funkcjonowanie polskiego państwa, bo przecież rodziny idą do sklepów, dokonują zakupów, wydają te pieniądze i tym samym napędzają gospodarkę, te pieniądze wracają do gospodarki, w podatkach wracają do Skarbu Państwa, więc to jest to, jak normalnie gospodarka powinna funkcjonować. Dzisiaj polskie państwo poprzez wspomniane przeze mnie różne formy tą polską gospodarkę wspiera. Jeżeli popatrzymy generalnie na cały powiat bytowski, to proszę Państwa, są sto dwadzieścia dwie firmy w tym powiecie, które otrzymały wsparcie ze strony Polskiego Funduszu Rozwoju, wsparcie na kwotę około pięćdziesięciu pięciu milionów złotych, trzy tysiące trzysta miejsc pracy, które dzięki temu tutaj tylko w powiecie bytowskim oprócz Wirelandu zostały, zostały osłonione, a więc to jest, proszę Państwa, rzeczywiście bardzo wymierne wsparcie dla gospodarki w tym powiecie, to jest bardzo wymierne wsparcie dla gospodarki w województwie pomorskim i tym samym dla gospodarki Rzeczypospolitej. W całym województwie pomorskim to ponad dwa, ponad dwa miliardy złotych, które, które, które zostały wypłacone w ramach właśnie tych świadczeń pomocowych dla ponad pięciu tysięcy, dla ponad pięciu tysięcy firm, które w sumie zatrudniają ponad sto tysięcy osób w województwie pomorskim, a więc to jest rzeczywiście także i w, tej, w tym formacie wojewódzkim realne wsparcie. Ale to, o czym za chwilę powie przede wszystkim pan prezes Polskiego Funduszu Rozwoju, to także dzisiaj uruchamiana kolejna Kolejne wsparcie w ramach tarczy finansowej, a mianowicie wsparcie dla dużych firm, dwadzieścia pięć miliardów złotych, które dzisiaj rusza do tego, aby wspierać duże firmy w naszym kraju. Pomoc, która wymagała notyfikacji ze strony Komisji Europejskiej, więc to jest projekt, który razem z panem premierem Mateuszem Morawieckim, z panią, z panią premier Jadwigą Emilewicz, ale przede wszystkim z panem, z panem Pawłem Borysem, prezesem funduszu i z panem, z panem wiceprezesem przygotowywaliśmy jeszcze w kwietniu. No tylko ten czas, który był potrzebny na notyfikację, no nie oszukujmy się, był trochę dłuższy niż się spodziewaliśmy, ale ta notyfikacja jest, negocjacje trwały do ostatniej chwili z Komisją Europejską, ale jest zatwierdzenie i dzisiaj właśnie ta pomoc dwadzieścia pięć miliardów złotych będzie ruszała do wielkich firm w postaci pożyczek płynnościowych, w postaci pożyczek, które będą no, swego rodzaju pożyczkami wyrównawczymi, dlatego że firmy musiały się dostosować do panujących warunków w związku z, z sytuacją epidemiczną, a więc poniosły także i określone wydatki związane ze swoim funkcjonowaniem na zabezpieczenie epidemiczne i te pożyczki premiujące będą służyły temu, aby, aby to wyrównywać. Oprócz tego jeszcze cały szereg instrumentów finansowych, które będą w, w ramach tego funduszu uruchamiane, więc to są, proszę Państwa, rzeczywiście gigantyczne pieniądze, z których polskie duże i średnie firmy, duże to znaczy te, które zatrudniają powyżej dwustu czterdziestu dziewięciu pracowników i te, które zatrudniają powyżej stu pięćdziesięciu pracowników, z którego będą, z którego te firmy będą mogły korzystać, także również i dla nich ta wyciągnięta ręka, zgodnie zresztą z postulatami wielkich przedsiębiorców, bo to jest efekt konsultacji z przedsiębiorcami. Oni mówili, my potrzebujemy pożyczek, my nie potrzebujemy tego, żeby polskie państwo cokolwiek nam dawało, bo my nie potrzebujemy darowizn ze strony polskiego państwa. My potrzebujemy wsparcia w postaci pożyczek, w postaci linii kredytowych, czegoś, co będziemy mogli zwrócić, bo my jesteśmy polskim biznesem, my chcemy się rozwijać, my jesteśmy ambitni. Dziękuję za te wszystkie słowa, które padały. Dziękuję również za to wsparcie. Dziękuję także za wsparcie organizacji naszych polskich organizacji przedsiębiorców, za wsparcie w Brukseli, bo także z ich strony to wsparcie było i dzięki temu między innymi również tą, te, ten proces notyfikacyjny udało się przeprowadzić z powodzeniem. Także mam nadzieję, że ta kolejna transza pomocy, tym razem dla dużych firm, która trafi do polskiej gospodarki, wesprze ją i, i spowoduje, że szybko wrócimy na drogę takiego dynamicznego rozwoju gospodarczego, jaki mieliśmy przed epidemią koronawirusa i że będziemy mogli dalej rozwijać nasz kraj, realizować swoje ambicje i, i budować takie silne państwo, w którym polskie sprawy są dobrze czy jak najlepiej załatwiane. Jeszcze raz dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie, a panu prezesowi gratuluję po pierwsze tak pięknego rozwoju firmy, gratuluję tej nowej hali, gratuluję tej pięknej Firmy do malowania proszkowego i gratuluję też takiej dynamiki pomysłu biznesowego, gospodarczego, że właśnie firma umie być tak elastyczna i władze firmy z panem prezesem na czele, żeby szybko uruchomić nowe elementy produkcji, które odpowiadają na zapotrzebowanie rynkowe i dzięki temu jest praca, dzięki temu miejsca pracy mimo sytuacji kryzysowej przetrwały. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie, i proszę pana Henryka Recława o zabranie głosu, pana prezesa. Proszę bardzo, panie prezesie.
Panie prezydencie, przede wszystkim dziękujemy bardzo, że przybył pan na piękną ziemię kaszubską, ziemię bytowską. Ja myślę, że to pierwszy prezydent, który przybył, prawdziwy prezydent, bo był elekt, był były prezydent, ale w historii chyba tu Bytowa nie było, żeby był tutaj prezydent. My, Kaszubi, mamy ambicje, mamy ambicje dorównać firmom zachodnim jakością, organizacją, co mam nadzieję pokazaliśmy panu prezydentowi, że, że coś tu nam wychodzi. Ale przede wszystkim chciałem podziękować panu prezydentowi, że w chwilach koronawirusa, kiedy nas dotknął, powiedzmy, spadek eksportu, w sklepach nie mogliśmy oddawać, bo no, koronawirus był, no to wymyśliliśmy właśnie stację do dezynfekcji rąk, ale brakowało nam pieniędzy, bo nam nie płacili, musieliśmy gotówkami płacić i, i dostaliśmy to wsparcie. ósmego maja napisaliśmy wniosek i w ciągu dwóch dni, panie prezydencie, w ciągu dwóch dni dostaliśmy milion sto złotych. Panie prezesie, panie wiceprezesie Polskiego Funduszu Rozwoju, bardzo dziękuję. Tarcza antykryzysowa zadziałała w Bytowie tak, że nie zwolniliśmy ani jednego pracownika i będziemy zatrudniać. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za przybycie i za wszystko.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, i proszę pana wiceprezesa P F R-u, pana Bartosza Marczuka o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, po tak doskonałym mówcy, jak jest pan prezydent, ciężko coś dodać. Panie prezesie, panie prezydencie, natomiast dwa słowa o naszej tarczy dla małych i średnich firm, bo rzeczywiście jesteśmy w miejscu, które no, doświadczyło tej y, dokładnie tarczy. Szanowni Państwo, niespełna sześć tygodni temu, w środę dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie osiemnastej rozpoczęliśmy nabór wniosków do tarczy finansowej P F R-u dla małych i średnich firm. I właśnie to, o czym powiedział pan prezes. Ta tarcza jest jednym z najnowocześniejszych, jeśli nie najnowocześniejszym narzędziem wypłaty i wsparcia polskich przedsiębiorców na świecie. Mamy takie ambicje, jesteśmy ambitnym narodem i powinniśmy mieć takie ambicje, czyli to, co, o czym mówi pan prezes, ósmego maja złożony wniosek w piątek, dziesiątego czy jedenastego maja w poniedziałek wypłacone pieniądze. Dziś, szanowni państwo, czyli po niespełna sześciu tygodniach od uruchomienia tarczy, tutaj ogromne podziękowania również dla nieobecnego pana prezesa Pawła Borysa, o którym wspomniał pan prezes, jeszcze cały czas negocjuje, panie prezydencie, z Komisją Europejską. Dzisiaj o dziewiątej kolejna tura negocjacji, ale szanowni państwo, blisko dwieście pięćdziesiąt tysięcy firm, uwaga, raz jeszcze powtórzę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy firm skorzystało z tej tarczy finansowej, a kwota, która do nich trafiła, o której wspomniał pan prezydent, to blisko pięćdziesiąt Miliardów złotych. Dziś kolejny etap naszej tarczy, czyli tarcza finansowa dla dużych firm. Zapraszamy duże firmy zatrudniające ponad dwieście czterdzieści dziewięć osób do aplikowania. Od godziny dwunastej znowu kolejne nowoczesne narzędzie, elektroniczny wniosek do składania tych, do składania tych aplikacji. dwadzieścia pięć miliardów dla dużych firm do, do rozdysponowania. Ale szanowni państwo, najważniejsze są dwie rzeczy. Dlaczego to robimy? Robimy to z dwóch powodów. Po pierwsze, o czym wspomniał pan prezydent, po to, żeby wesprzeć polskich przedsiębiorców, którzy nie ze swojej winy, nie dlatego, że podejmowali złe biznesowe decyzje, zostali dotknięci koronawirusem. I to, co dzisiaj tu widzimy, ta niesamowita żywotność, ta niesamowita polska przedsiębiorczość, że w ciągu tygodnia jesteśmy w stanie przestawić tak naprawdę produkcję pod potrzebę rynkową. I oczywiście nasze wsparcie, ja jestem z tego dumny, że to się udało. Ale druga rzecz, też niezwykle istotna, być może nawet ważniejsza, robimy to po to, żeby znowu nie obudził się demon, z którym, proszę pozwolić mi na osobistą dygresję, moje pokolenie urodzonych w lat siedemdziesiątych miało do jeszcze do niedawna wciąż cały czas do czynienia. Demon bezrobocia. Chcemy chronić miejsca pracy. To, o czym mówił od samego początku pan prezydent, wspierając rząd, wspierając we wszystkich działaniach również Polski Fundusz Rozwoju, o czym mówi wielokrotnie premier Mateusz Morawiecki. Te tarcze są tak ustawione, by chronić miejsca pracy, by pokolenie kolejne rzeczywiście mogło zapomnieć o tym demonie, który straszył nas, ponieważ ono zapomniało, czy ten demon zniknął mniej więcej trzy cztery lata temu, jeżeli chodzi o bezrobocie. Dziś bezrobocie na koniec maja sześć procent. Jesteśmy tutaj rzeczywiście ewenementem na skalę europejską, bo ono tak bardzo nie rośnie i wierzymy, że jest to też efekt tej pomocy, którą adresowaliśmy do firm. Panie prezydencie, panie prezesie, bardzo dziękuję panie prezydencie za wsparcie, panie prezesie za to, że się tak świetnie pan działa. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, na tym kończymy. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję panom prezesom. Dziękuję bardzo.